Cześć kochani, witajcie na kanale.
Żółwie Książkowe, mam na imię Mikołaj.
A ja Sławek i dzisiaj przychodzimy do Was z vlogiem, który jednocześnie będzie recenzją naszego niedawnego patronatu cudownej serii kryminalnej pod tytułem pierwszy tom to Przewodnik po zbrodni według grzecznej dziewczynki, druga część to Grzeczna dziewczynka, zepsuta krew. Cała seria jest pisana przez Holly Jackson i to jest po prostu kryminalny sztos, to jest jakiś obłęd. O tym Wam opowiemy. W zasadzie książki poznaliśmy całkiem niedawno i to był totalny zachwyt, ale jeszcze krótko, takie sprawy formalne. Podczas tego odcinka zobaczycie urywki z naszego wyjazdu do Warszawy.
Tak,
Odbyło tam się pewne spotkanie. Nie udało nam się nagrać z niego aż tak wiele, bo to był crazy time.
ale cały wyjazd był fajnie, fajnie wypadł i myślę, że dużo fajnych właśnie urywek będzie.
Mhm.
I też to są jakby wydarzenia, które są w przeszłości, my już jesteśmy sporo po wyjeździe, tylko po prostu jakoś tak czasowo się złożyło, że teraz nagrywamy i będą te wstawki jakby w odcinku.
Tak, chcieliśmy wykorzystać ten materiał, bo naprawdę tam było parę fajnych spotkań i myślę, że no bardzo miło spędziliśmy ten czas i chcieliśmy tak, żebyście też mieli wgląd, co tam robiliśmy w stolicy. No to może jeszcze przejdziemy do nadchodzącego eventu, czyli targów książki.
Tak, targi książki już właściwie są w najbliższy weekend, my to nagrywamy, jest wtorek, a w piątek jedziemy na targi, fajną ekipą, już nie możemy doczekać.
Mhm.
Także będziemy na targach w sobotę całą i najprawdopodobniej w niedzielę, tak no do południa jakoś, żeby też zdążyć wrócić też do Legnicy i tutaj do okolic.
Mhm. No, planowo chcemy wpaść na chwilę, w niedzielę też zobaczymy, na pewno będzie trochę spokojniej. Także jeśli macie okazję być na targach, no to wpadajcie. No myślę, że targi zawsze jest taki, dla książkoholików to jest po prostu wymarzony event.
No tak, już nie możemy też doczekać tych wszystkich spotkań, też dużo osób dopiero na żywo poznamy pierwszy raz, z którymi piszemy właśnie w internecie, więc to jest właśnie fajne.
Tak, właśnie, bo tak, my tak w zasadzie uważamy, że na targi to jeździmy chyba bardziej nawet niż dla książek, to dla ludzi. Zarówno spotkać się z wami, czy z naszymi widzami, ale też właśnie poznać znajomych twórców, spotkać się właśnie z osobami, z którymi dotychczas pisaliśmy tylko w sieci. No i też warto zaznaczyć, że książki, o których dzisiaj będziemy mówić, wydaje wydawnictwo books4ya i również wydawnictwo będzie na targach książki, także...
Także będziecie mogli złapać swoje egzemplarze. Zresztą też w Empiku już w ogóle widzieliśmy, co nas też zaskoczyło, że drugi tom już był dostępny, jak byliśmy ostatnio.
Mhm.
Także sporo przed premierą to jakoś jest i będziecie mogli złapać te książki.
Tak, bo pierwszy tom to jest wznowienie, ta książka już była kiedyś wydana, ale no i straciła na dostępności i też naprawdę była już wydana parę ładnych lat temu, jeszcze pod znakiem Zielonej Sowy. Teraz books4ya wznowiło tę serię, bardzo się cieszymy. Jesteśmy w ogóle przeszczęśliwi, że udało nam się właśnie patronować tej serii. No wiadomo, nie mielibyśmy takiej możliwości, gdyby książka nie była wznowiona, a tak to od razu jeszcze jest drugi tom i w ogóle tak się jaramy.
I też na końcu drugiego jest właśnie powiedziane, że trzeci już wkrótce, więc cieszymy się, że seria będzie dokończona.
To w takim razie chyba już tyle. Trochę się nagadaliśmy. W takim razie przechodzimy już tutaj do przebitek z Warszawy oraz do recenzji książek.
Okej, w takim razie myślę, że możemy przejść teraz do konkretów tego odcinka. Ja tu już mam przygotowany sobie kajecik, <laughs> przygotowałem sobie kajecik z jakimiś notatkami do recenzji.
Ja będę trzymał książki. <laughs>
Właśnie. Więc w razie czego będę tutaj, wiecie, spoglądał i się posiłkował. No to najpierw krótko o całej serii. Już pewnie trochę też wiecie, ponieważ myślę, że jest to całkiem głośna premiera i też ma fajną promocję w internecie, chociażby no, wspaniałe grono, które razem z nami wspiera tę książkę medialnie. Wszystkich oczywiście ściskamy. Również na skrzydełkach są polecajki nasza oraz wszystkich innych osób, które patronują książce. Jeśli macie ochotę zobaczyć te pochlebne słowa, to bierzcie książkę w Empiku, czy po prostu ją kupcie i możecie zobaczyć, co tam napisaliśmy. No w takim razie może o całej serii krótko.
No tak, jest to seria kryminalna, wiadomo. Tego kryminału jest dużo, więc taka typowa właśnie seria kryminalna, która dzieje się w Wielkiej Brytanii, w jednym takim małym miasteczku, tajemniczym, takim, nie takie właśnie fajnie, że to nie jest takie wielkie miasto, jakiś Nowy Jork, Londyn czy coś takiego, tylko po prostu takie małe miasteczko.
Na przedmieściach i właśnie czuć ten małomiejski klimat, że wszyscy tam się znają, że jak są organizowane jakieś eventy miejskie, to właśnie wszyscy tam przychodzą. Jedni trochę patrzą na drugich, wiecie jak to ktoś kichnie, a w innym domu <laughs> ktoś mówi na zdrowie, ale no takie są realia i to no to nie, ty mów, ty mów.
Ale tak, ale właśnie też... <laughs> Dobra. Chciałem powiedzieć, że właśnie fajnie jest to, że właśnie tutaj rodzice na przykład się znają i jakby wspólnie chodzili do szkoły kiedyś, ale teraz po czasie mają właśnie też, no każdy trochę drogi się ich rozeszły i też właśnie dużo osób, no jest jedna szkoła tak naprawdę, więc wszyscy te takie jakby osoby w wieku nastoletnim chodzą tam, więc to też jest fajne.
Właśnie, też mamy jeszcze te rodzeństwa, że część osób właśnie niektórzy znają przez rodzeństwo, więc naprawdę wszyscy się <laughs> znają i tak no, to czuć to takie skumulowanie w jednym miejscu. I tak samo mamy tutaj skumulowanie w czasie, ponieważ dwie pierwsze części dzieją się na przestrzeni dosłownie kilku miesięcy, chyba nawet nie mija rok.
Nie mija, bo mi się zdaje, że początek to jest, jakby pierwsza część to zaczyna się, jak jest początek roku szkolnego, i tak naprawdę druga część to jest tak końcówka roku, no tak do maja dochodzi jakoś.
A dzieje się sporo w tym miasteczku przez te kilka miesięcy. Również będzie się działo na stronach powieści, więc Aha, i jeszcze warto wspomnieć, chcieliśmy wspomnieć też o targecie wiekowym. Są to książki młodzieżowe, ale raczej nie middle grade, bo oznaczenie na książce, z tego co kojarzę, jest 14+.
Chyba 15. Na tej nie ma, ale na tym starszym wydaniu, jak mamy też je, to było właśnie tam 15+, że wydawnictwo polecało.
14.
No ja nie wiem, czy aż 15+, natomiast no nie jest to książka taka 12-13, myślę.
Mhm. No tak, bo mamy, można tutaj wspomnieć, w zasadzie tak wypatrzyłem dwa trigger warningi. Jeden to jest przemoc seksualna, drugi to są narkotyki. I w zasadzie na to trzeba zwrócić uwagę i myślę, że głównie to tak zwiększa target wiekowy tych książek.
Tak, ja też tak myślę. To teraz przejdziemy do opisu książki. Poznajemy tutaj główną bohaterkę Pipę, która zaczyna właśnie rok szkolny, tak jak wspominaliśmy, i ma ona taki projekt do wykonania na jakieś tam zajęcia. Nie wiem, czy było powiedziane, który to jaki to jest przedmiot.
Nie jestem pewny.
Chyba nie, ale ma do zadania taki projekt do zrobienia i ona wybiera sobie jakby sprawę kryminalną sprzed lat, którą ma jakby tak prześledzić. I jej się właśnie wydaje, że jakby ona nie została dobrze rozwiązana. To, co się stało w przeszłości, tak jak było jakby powiedziane też ludziom jakby w miasteczku rozwiązanie tej sprawy, jakby jej się to nie do końca zgadza i jakby ona postanawia rozgrzebać te stare sekrety, te brudy i dojść do prawdy.
Mhm. Tak, Pipa pamięta tamte wydarzenia, ale tak trochę z perspektywy dziecka, ponieważ to się działo już no, parę ładnych lat temu, nie wiem, czy nie jest 5, 6.
Tak.
Więc Pipa, która teraz ma no, około 16, chyba trochę więcej, 17 lat, no to wtedy jeszcze wciąż była tak w zasadzie dzieckiem i wiadomo, nie miała takiego wpływu realnego na tę sprawę.
17.
Jednak uważa, że policja się pomyliła, że miasteczko oskarża niewłaściwą osobę, zwłaszcza że chłopak, który jest oskarżony, popełnił samobójstwo i nie może się bronić, a w dodatku cała jego rodzina jest napiętnowana właśnie, ponieważ uważają, że ich syn zamordował popularną w mieście dziewczynę, taką, która wydawała się wręcz no, idealna, była naprawdę taka lubiana przez wszystkich, piękna, ale też no, taka to właśnie, idealna dziewczyna z sąsiedztwa i dlatego właśnie pewnie jej śmierć tak wstrząsnęła miasteczkiem.
Taka idealna dziewczyna z sąsiedztwa. No i ten opis, czy on nie jest ciekawy, czy on nie zachęca? Ja myślę, że już sam opis na pewno zachęca. Jeszcze tylko ta okładka taka właśnie połączenia tych takich właśnie linkami jak różnych tropów.
Mhm.
No, jeśli szukacie takich dobrych kryminałów, to ja myślę, że to jest właśnie to i to jest idealna książka.
Tak, no to w takim razie już myślę, że to tyle o opisie. Przejdźmy już konkretnie do recenzji. To jest tak, że mamy tutaj wydarzenia z przeszłości. W zasadzie Pipa żyje tymi wydarzeniami, ponieważ wszystko się dzieje w miarę aktualnych czasach. To jest chyba rok, nie wiem, 2017. Mamy tutaj przedstawione wydarzenia z tego roku, jednak Pipa musi cofnąć się w czasie, musi wyciągnąć zeznania świadków z tamtego okresu, wiadomo, zatarte przez pamięć albo chęć ukrycia czegoś.
Ale tak, ale też właśnie dotrzeć do osób, które w tamtym czasie miały coś wspólnego z tą sprawą, no bo teraz one po tych 5 latach często są w ogóle też osoby dorosłe, no bo wtedy to była sprawa, która dotyczyła też osób takich jakby w wieku nastoletnim, ale teraz te osoby są już dorosłe i też porozjeżdżały się, nie wszystkie mieszkają w tym miasteczku, więc to też jest właśnie takie fajne docieranie do tych osób.
Tego... Mhm. Mhm. Tak, trzeba się Pipa musi przegrzebać się przez właśnie dawne tropy, przez akta policyjne. Wiadomo, nie do wszystkiego ma dostęp, bo też jest fajne, że ona jest no, samozwańczą detektyw. To nie jest tak, że ma całe zaplecze policyjne, wiecie, no wszystkie tropy, dostęp do wszystkich akt, do przesłuchań.
A tak, jest też jakieś badanie DNA, coś tam, to nie jest dla niej takie jakby, to jest dla niej utrudnienie po prostu, ale takie właśnie fajne, naturalne to jest.
No tak, i tak samo jak kiedy przesłuchuje kogoś, no to wiecie, nie może pokazać odznaki, tylko musi jakoś te zeznania wyciągnąć. No i właśnie trochę jej może to ułatwić, a trochę utrudnić to, że mamy tutaj znajome towarzystwo. Bo tak jak mówiliśmy, wszystko się dzieje w jednym mieście, gdzie wszyscy się znają i w zasadzie wszyscy trochę, to jest takie jedno sąsiedztwo.
Mhm. I właśnie myślę, że też my jako czytelnicy możemy się zaangażować w tą historię, ze względu też, że nasza główna bohaterka się dosyć mocno w nią angażuje, w tą sprawę właśnie, żeby do tego dojść, ponieważ to jest jakby w pewnym względzie sprawa dla niej dosyć bliska, ona też jakby te osoby jednak znała, no bo tak jak wspominaliśmy, tutaj się wszyscy znają. Więc, no mówię, tak jakby tutaj poznajemy sekrety tych osób i też to, jak aktualnie się ich życie potoczyło, to wszystko jakby możemy się to zaangażować, myślę, tak emocjonalnie.
I wraz z postępowaniem śledztwa na jaw będą wychodziły kolejne tajemnice. Pip będzie grzebała w życiorysach, w przeszłości osób z jej otoczenia. No i wiadomo, że to dodaje emocji, bo zarówno to jest obciążenie emocjonalne dla niej, ale również dodaje takich trochę smaczków, to są takie smaczki dla czytelnika, że powoli dowiadujemy się właśnie, no takie backstory różnych osób, ale też to, co chcą ukryć, więc naprawdę to miasteczko niejednokrotnie zaskoczyło właśnie jego mieszkańcy i ich tajemnice.
Mhm. Mhm.
Zaskoczyła nas również sama bohaterka, bo tytuł mówi o grzecznej dziewczynce, a właśnie Pip tak naprawdę wraz ze śledztwem przejdzie ogromną przemianę.
No i właśnie to jest fajne, ja lubię takich bohaterów, którzy się jakby zmieniają na stronach też powieści. No Pip na początku jest fajna właśnie jako przedstawiona jako taka no, cichsza, taka właśnie no, grzeczna, poukładana, zmotywowana do tej nauki jeszcze, mam wrażenie.
Tak, można by tak brzydko powiedzieć, że właśnie jest taka nudna, nawet jej rodzice tak o niej <laughs> sądzą, kiedy na przykład ona ma ochotę na jakąś imprezę, no to mówią, a idź, rozerwij się, przyda ci się to, albo właśnie nie siedź tyle nad książkami i po prostu wszyscy uważają ją za taką solidną, pewną, zawsze przygotowaną.
Ale też taka właśnie, no, jakby jeśli ktoś coś źle powie jakoś tam językowo, jakoś, to ona od razu sobie myśli, o nie, nie tak się mówi, nie wypomina tego aż tak bardzo, ale sobie jakby jest zdenerwowana, że ktoś popełnił błąd. I to jest właśnie fajne, że ona jest jakby mocno taka, no taka właśnie nastawiona na tą naukę, na tą grzeczność.
Tak, to jest super konfrontacja właśnie tej ciemnej strony miasta wraz z, jakby ciemna strona miasta widziana oczami prymuski, takiej właśnie idealnej córki.
Mhm.
To jest coś świetnego i oczywiście ta sprawa wpłynie na Pipę, no sprawi, że właśnie, tak jak mówiliśmy, że przejdzie przemianę i uwielbiałem właśnie patrzeć na to, jak no trochę stacza się i właśnie staje się taka coraz mniej grzeczna, przekracza kolejne granice i jakby, no właśnie robi kolejne rzeczy, które pewnie kiedyś były dla niej nie do pomyślenia.
No szczególnie właśnie, że ona się angażuje w to śledztwo i po prostu no, te granice właśnie coraz łatwiej jest jej przekraczać też.
Tak, naprawdę śledztwo poprowadzi ją w takie strony, że będzie musiała podjąć wiele trudnych wyborów, wiele trudnych decyzji.
Mhm.
I na pewno to jakoś na nią wpłynie i bardzo mi się akurat podobała ta przemiana.
Mhm.
To jest jeden z mocniejszych aspektów książki. Drugi, taki chyba najbardziej zapamiętywalny, to jest to, jak ta sprawa była poprowadzona. Po prostu, o Jezu.
No tak, no to jest tak, że ja mam wrażenie, jak tak czytałem tę książkę, że tutaj się trochę czyta jak taki podcast kryminalny, może reportaż, który by dotyczył jakiejś takiej prawdziwej zbrodni, bo nie mamy tutaj aż tak dużo takich, mam wrażenie, obyczajowych momentów właśnie, kiedy Pip ma jakieś tam okazję spotkać się ze znajomymi, rodziną, to też jest i to jest fajne, że nie zrezygnowaliśmy tylko z tego, no bo bez tego ta książka też by się tak nie kleiła idealnie, ale jednak tutaj tak naprawdę ta sprawa jest prowadzona przez całą książkę i co chwilę tak naprawdę każdy rozdział kończy się jakimś zwrotem akcji, jakimś nowym tropem i też przez to książka jest tak wciągająca.
Mhm. Mhm. Naprawdę, mam tutaj zaskakująco małą prywatę, jak na książkę wciąż młodzieżową, ale mnie się to bardzo podobało, że ten kryminał był na poprowadzeniem. Prowadzenie tego kryminału było na poziomie takich kryminałów dla dorosłych, takich porządnych kryminałów, gdzie naprawdę mamy dużo tropów, dużo świadków. Wiadomo, nie wszystkie tropy mogą być użyte, no bo tak to jest, że często są po prostu takie ślepe zaułki w sprawie.
Właśnie to nie jest taki kryminał, że jest powiedziane, że to jest target wiekowy młodzieżowy, więc musimy go trochę uprościć, żeby nie było takie za skomplikowane, za taki za dobry, za mocny, ale generalnie tutaj jest właśnie taki typowo dobry kryminał, że tutaj nic nie jest takie uproszczone i takie, że jakby żadna droga też nie prowadzi tak trochę na skróty.
Tak, tak się cieszę, że autorka właśnie uniknęła takich uproszczeń wynikających, że no młodzieżowe to nie musi być takie, no, nie, jest dopracowany w każdym calu, co też pokazują różne wstawki graficzne zawarte w książce.
Tak, właśnie teraz.
Mamy tutaj chociażby transkrypcję wywiadów, ponieważ niektóre rozmowy, które prowadzi Pip, później są właśnie spisywane nie tylko jako relacja z tej rozmowy, albo taka wymiana dialogów, tylko po prostu to jest taka transkrypcja, co kto mówi.
Tak. No tutaj na przykład mamy jakieś notatki Pip, to jest jej dziennik typowo, który on sobie coś notuje, jakieś swoje takie przemyślenia, a obok typowo mamy rozmowę.
Mhm.
Jest podział na osoby, nie wiem jak to będzie tutaj widać, natomiast jest podział na osoby, każda coś mówi.
Też możesz pokazać mapka, gdzieś była taka fajna, bo właśnie mam, o, tutaj na przykład. Tutaj mamy mapkę, na której są zaznaczone na przykład trasa poszczególnych osób, czasem są jakieś przedziały czasowe, czasem na koniec rozdziału w notatniku Pip są zaznaczone osoby, które aktualnie są podejrzane.
Tak, i trochę wykreśla te osoby, trochę dopisuje, więc to jest właśnie fajnie, że tak jakby my jakby widzimy jej notatki, widzimy jaki jest jej tok myślenia i to jest fajne, że możemy też trochę tą sprawę rozwiązywać razem z Pip.
Tak, a propos zakończenia, ponieważ będziemy już chyba kończyć tej książce, uwielbiam tutaj motyw właśnie samej Andy, czyli ofiary wydarzeń sprzed kilku lat. Uwielbiam ten motyw właśnie takiej idealnej dziewczyny z sąsiedztwa, która no, nie do końca też okazuje się taka, jak wszyscy ją postrzegali. No bo wiadomo, każdy ma jakieś swoje drugie oblicze, a to jakie będzie Drugie oblicze Andy, to musicie przekonać się sami. Naprawdę warto, bo akurat ja lubię taki motyw pięknej dziewczyny z tajemnicami. Tutaj on też super, zwłaszcza kiedy już poznajemy rozwiązanie sprawy, to jest coś wspaniałego.
On jest zaskakujący za zakończenie i myślę, że nie jest jego łatwo domyślić, ale też jest takie fajne, że właśnie możemy myśleć nad tym zakończeniem i jakby mamy różne tropy, ale jednak i tak myślę, że one zaskoczy na koniec.
Ja się tego obawiałem, bo od początku, może nie od początku, <laughs> ale dosyć szybko wytypowałem sobie podejrzanego i po prostu nie będę tutaj oczywiście mówił nic więcej, ale trochę sprawdziły się moje typy, jednak kiedy to się stało, pomyślałem sobie, że to i tak będzie świetna książka, nawet jeśli przewidziałem zakończenie, ale słuchajcie, okazało się, że... Bo chyba tak samo typowałeś?
Mhm.
I okazało się, że nie <laughs> przewidzieliśmy, a w zasadzie tylko taką część tego zakończenia. Po prostu to jest coś świetnego, że jednak to zakończenie było, ale zaskoczenie było, ale jednocześnie mogliśmy trochę poczuć jak detektywi, że jednak coś tam zdziałaliśmy w tej sprawie i coś tam się udało przewidzieć.
No. To był, nie wiem, czy taki był zamysł autorki, natomiast jeśli nie, to to jest super się nam złożyło, że akurat przemyśleliśmy to i że tak to nam się ułożyło, ale jeśli to był zabieg, to naprawdę to jest dobry, dobry krok.
No. Także na szczęście zakończenie było bardzo satysfakcjonujące w stosunku do tego no, takiego rzetelnie prowadzonego śledztwa i tego, ile czasu było na to śledztwo poświęcone. To zakończenie w żadnym stopniu nie rozczarowuje. W książce znalazło się może parę nieścisłości albo takich naciągnięć, że niektóre rzeczy nam się wydawały takie naciągane.
No ja bym właśnie powiedział właśnie naciągnięć, bo nieścisłości, może nie wiem, czy aż tak teraz pamiętam, żeby tutaj wymienić, bo myślę, że wszystko było dobrze połączone i tak logicznie, ale niektóre były rzeczy tak trochę naciągnięte, żeby się jeszcze bardziej złożyła ta sprawa.
Mhm. No może nie. Mhm. Właśnie, żeby coś spiąć, czasem były takie trochę nadużycia i my w zasadzie bardziej to wypłynęło, kiedy porozmawialiśmy sobie o tej książce po przeczytaniu, jednak to są takie marginalne sprawy w stosunku do całej książki, że spokojnie przymykamy na to oko.
Mhm. Zdecydowanie tak.
Chociażby świadczy o tym nasza ocena pierwszego tomu, czyli 5 gwiazdek.
Mhm.
O pierwszej części już powiedzieliśmy wystarczająco, teraz skupimy się na drugiej, jednak o niej będzie troszkę mniej, ponieważ jest to kontynuacja.
No tak, dlatego opis też podamy w takiej bardzo skróconej wersji, żeby nic nie spoilerować. Tutaj skupiamy się już nie na rozwiązywaniu sprawy śmierci, tylko tutaj mamy zaginięcie. Zaginęła osoba dosyć bliska Pip, tak naprawdę z jej dosyć bliskiego otoczenia i różnica pomiędzy tą częścią a tamtą jest taka, że tutaj ta sprawa dzieje się w aktualnych czasach, że nie rozgrzebujemy czegoś, co wydarzyło się kiedyś, tylko to jakby się wszystko dzieje tutaj, teraz, na gorąco.
I to była ciekawa odmiana moim zdaniem. Wiadomo, sprawy z przeszłości są fajne, ale w takich aktualnych czasach jednak to też jest no, wciągające.
Ale sprawy z przeszłości dosyć trudno poprowadzić.
No tak.
Jednak, no ale tam to się świetnie udało, ja ogólnie lubię ten typ sprawy, jednak tutaj naprawdę no, książka w żadnym stopniu nie zawiodła. Także znowu wracamy do Little Kilton, znowu wracamy do tych samych mieszkańców, do ich sekretów, bo na koniec pierwszej części dowiadujemy się, że miasteczko jeszcze ma trochę do pokazania, jest trochę tajemnic do odkrycia, jednak nie wszystko zostało powiedziane i tutaj wypływa to w drugiej części.
No tak, i ja myślę, że jeśli może się wydawać, że niby na jedno miasteczko jest narzucone tyle takich nieszczęść, no bo tyle osób ma jakby jakieś problemy, jakieś są sekrety, jednak myślę, że tego tak nie czuć, że to są też inni bohaterowie, którzy nie byli aż tak wykorzystani w tamtej części, to nie czuć tego, że to jest jakby to samo aż tak miasteczko i jakby, że kolejny raz coś ich spotyka takiego złego.
Być może po 3 tomach, które dzieją się na przestrzeni w miarę niedalekiego czasu, uznacie, że to jest trochę jak Riverdale, ale właśnie w tym przypadku uzasadnione to jest tym, że to jest taka reakcja łańcuchowa.
Tak.
Rozgrzebanie sprawy Andy Bell z pierwszego tomu pociąga ze sobą właśnie różne konsekwencje i myślę, że tak trochę też odmieniło życie tych mieszkańców i to właśnie generalnie jest taka reakcja łańcuchowa, że tak wszystko się nagle sypie w tym jednym miasteczku. A o samej Pip, ponieważ tutaj minęło co prawda kilka miesięcy, jednak kreacja Pip w tej książce jest zdecydowanie inna, ponieważ już nie ma tutaj tej grzecznej dziewczynki, tej tytułowej grzecznej dziewczynki. Tym razem Pip już zna swoją wartość jako detektyw, wie, że potrafi się posunąć do różnych rzeczy, żeby rozwiązać sprawę i generalnie to mogę powiedzieć, bo to na samym początku ona postanawia już skończyć z rozwiązywaniem spraw, ponieważ uważa, że no, rozwiązanie tamtej sprawy wiele ją kosztowało, dlatego chce porzucić to zajęcie.
No, jak się możecie domyślić, jednak <laughs> nie pójdzie to jakby po myśli Pip i jakby coś ją jednak podkusi, żeby zagłębić się w sprawę tego zaginięcia.
Tak, i naprawdę Bardzo mi się podobało to, że do tej przemiany, do tego, że no, Pip odkryła sobie tak naprawdę, no, tak odkryła swoją drugą stronę, ona się musi do tego przyzwyczaić, również jej rodzina, ale także no, wszyscy w mieście już trochę inaczej ją postrzegają i zdobyła już pewną reputację. Jeszcze nie zdążyliśmy wspomnieć w ogóle o drugim planie.
Dźwięki w tle, jeśli będziecie słyszeć teraz, to jest po prostu dźwięk odkurzacza. Mam nadzieję, że wam to nie będzie przeszkadzało i też, że się szybko to skończy po prostu. Jeśli chodzi o ten drugi plan, to no, o Pipsie już nagadaliśmy, wiecie, że polubiliśmy tę bohaterkę, więc nie będziemy o niej teraz wspominać, ale drugi plan tutaj też jest również ciekawy i taki jakby do polubienia, szczególnie myślę, że Ravi, czyli przyjaciel i taki można powiedzieć wspólnik w tym, co oni robią. To jest naprawdę, on był taki sympatyczny, taki właśnie do polubienia, taki tak idealnie pasował mu się do Pip, jeśli chodzi o charakter.
Mhm. Tak, ja też daję totalnie serduszko dla Raviego. Myślę, że oni się idealnie dopełniali i to akurat super wybrzmiało na przestrzeni tych obu książek, które na razie mieliśmy przyjemność czytać.
Tak, widać, że oni się dobrze poznali, ale też właśnie na takim też etapie, że mogą sobie trochę tak jakby dogryźć momentami, zażartować z siebie, to jest właśnie fajne i mi się podoba ich relacja.
Mhm. Tak, i zebrali już jakiś wspólny bagaż doświadczeń. Mamy tutaj również rodziców Pip, którzy też są fajni, dopełniają tę historię, ponieważ właśnie w pierwszej części trochę bardziej ją tak zachęcają do tego, żeby eksperymentowała, w drugim tomie wręcz przeciwnie, są trochę wystraszeni jej przemianą. Ale właśnie drugi plan tutaj nie jest może jakoś super ważny, to też nie będziemy poświęcać mu bardzo dużo czasu, ale dopełnia tutaj historię i każdy tutaj jest po coś.
Mhm.
Dobra, to przechodząc dalej, znowu mamy tutaj dużo kryminału i to jest kolejny raz ten atut książki się ponawia. Bardzo się cieszę, że drugi tom nie zszedł nagle na prywatę, nie skupił się aż tak bardzo jednak właśnie na Pip, na jej przemianie.
Nie, bo ja myślę, że jest tutaj może minimalnie więcej tego obyczaju, ale jednak nie aż na tyle, żeby to przyćmiło ten kryminał, ponieważ jego i tak jest zdecydowanie więcej niż takich obyczajowych wydarzeń.
Mhm.
No i dobrze, dobrze, ta sprawa dalej jest prowadzona. Tych wstawek, których było w pierwszym tomie, nie zabrakło. Też są właśnie różne takie nowe elementy, których nie było w pierwszym, nie będziemy tutaj mówić.
Właśnie, jakieś nowe wstawki graficzne.
Tak, więc to też jest fajne. No właśnie, to jest super, że właśnie autorka ma taki zamysł na tą serię, że dużo tej sprawy, tego rozwiązywania, że Pip naprawdę ze strony na stronę czegoś się dowiaduje, musi coś odkryć, a tak w międzyczasie są wplecione te takie wydarzenia ze szkoły, rodziny, z domu.
Tak. Śledząc tę historię sami czujemy się jak detektywi, bo właśnie kolejne tropy się namnażają i my automatycznie zastanawiamy się, jak to będzie. A tak jak mówiliśmy, w tej części jest trochę więcej prywaty, ale ona też jest mocno powiązana właśnie z tą sferą kryminalną. I to też jakby, no widać, że to śledztwo, do którego Pip jakby no nie była chętna wszczynać, że to też mocno wpływa na nią i na jej życie.
Mhm.
I zbliżamy się już do końca, ale jeszcze zanim skończymy, powiemy trochę o zakończeniu. Tak spokojnie, nie spoilerowo.
No tak, no mi się podobało, jak to się zakończyła ta książka. Tamta też była fajna, jednak tamto zakończenie miało takie plusy i minusy, jeśli chodzi o takie fabularne niektóre momenty, a tutaj było naprawdę, tak wszystko mi się chyba podobało. Mam wrażenie, że więcej emocji było w tym finale, takiego napięcia trochę dla mnie.
Jeśli chodzi o sam finał, to tutaj był lepszy. Naprawdę był taki trochę z większą pompą i chyba taki bardziej emocjonalny.
Ja w ogóle myślę, że ta sprawa była trochę dla mnie chyba bardziej emocjonalna w tej części jakoś. I też tak samo właśnie to wpłynęło też na finał. No nie, no bardzo mi się podobało zakończenie i to jest na pewno na plus.
No chyba mamy tutaj troszkę cięższą atmosferę. Jednak samo zakończenie, no to było takie dosyć w niespodziewaną stronę poszła ta sprawa i to mi się również podobało.
Mhm.
W pierwszym tomie jakby trochę bardziej wiedzieliśmy czegoś spodziewać, tutaj bym się tego może nie spodziewał. Obie jakby sprawy się super rozwiązały, jednak tak jak mówiłem, w pierwszym tomie miałem takie połowiczne zaskoczenie, bo czegoś się domyśliłem, czegoś nie, ale byłem bardzo usatysfakcjonowany. To tutaj domyśliłem się niestety tak samo pół na pół, ale trochę tej ważniejszej rzeczy, trochę tą ważniejszą rzecz przewidziałem i to już jest jakiś minus, bo to zaskoczenie było troszkę mniejsze, ale tak łącząc to z tym właśnie, w jaką stronę poszła ta sprawa, co tutaj w zasadzie wyszło na jaw, no to myślę, że to rekompensuje i znowu nie mam się wiele do czego przyczepić.
Mhm.
Naprawdę to są takie rzeczy, które jakoś nie psują bardzo odbioru z książki.
No szczególnie, że tak się dobrze bawi przy tych książkach, tak się wciąga w te historie. No to są strasznie wciągające książki i myślę, że jeśli szukacie czegoś takiego tytułu, od którego się nie będziecie mogli oderwać, to są idealne jakby kryminały, bo tutaj ze strony na stronę zostawiają nas w takiej tajemnicy, że coś się Pipa dowiedziała, ale nie wiadomo, czy to jest dobry trop, że po prostu musimy się dowiedzieć, co jest dalej. Właśnie tak samo na jesień teraz, są takie dosyć też jesienne kryminały, jesienne klimaty, dlatego, no mówię, to jest tak wciągające, że te niektóre minusy z zakończenia można tutaj na pewno przymknąć oko i to zdecydowanie nie odbiera nam radości z czytania i też z całej książki.
Tak, w drugim tomie był, pamiętam, taki rozdział się skończył takim tekstem, że ja po prostu musiałem wiedzieć, co będzie dalej. A z tego, co kojarzę, ja wtedy miałem już skończyć, tak, miałem odłożyć książkę na ten dzień i bolało. Właśnie ewentualnie to było tak, że ja przed pracą skończyłem, ale jeszcze po południu sobie trochę doczytałem, bo no, nie dziwcie mi się, <laughs> naprawdę musiałem i wy też byście musieli.
Okej.
W takim razie to już będzie tyle o tych książkach. Podsumowując, ja tutaj chciałem dodać, że patrząc na grono naszych patronatów, ja bym powiedział, że to są moje ulubione patronaty. To jest tak, że nie mówiłem chyba tego jeszcze przy żadnym odcinku, naprawdę jestem z nich tak dumny, tak mi się te książki podobają, ponieważ to jest coś, czego nie ma na razie na polskim rynku wydawniczym. Kryminały młodzieżowe, które są tak rzetelne, które są tak dobre i tak bardzo kryminalne właśnie, a tak mało młodzieżowe, tak mało obyczajowe. Tego się no, raczej nie spotyka, dlatego no, jestem tak szczęśliwy. No, żeby oddać też honor pozostałym patronatom, jeszcze tutaj wyróżniłbym serię Heartstopper. To są takie naprawdę dwa, które po prostu no, moje serduszko tak skradły w 100%.
To ja nie wiem, czy tak będę typował, ponieważ no wszystkie mają dla mnie duże znaczenie i tak, no Te na pewno i wiadomo, że te nowsze patronaty zawsze się o nich myśli ciepło, bo sobie na świeżo po lekturze jest, ale jak tak się przypomni emocje, które towarzyszyły przy innych książkach, to ja nie wiem, ja tak nie będę typował. Wszystkie są wspaniałe, ale te jako ten gatunek też inny niż mamy na przykład, bo częściej to jest fantastyka, jakieś młodzieżowe obyczajówki, a to jest kryminał, więc on się na pewno wyróżnia tym, że to jest inny gatunek. No i są wspaniałe te książki na pewno.
Ty jesteś jak ten rodzic, który kocha wszystkie dzieci porówno, <laughs> jak ten, który sobie stopniuje.
Okej.
Ale nie, tak po prostu uważam, chciałem się tą myślą podzielić. Okej, wydaje mi się, że chyba wytraciliśmy już temat tych książek. Mam nadzieję, że nasza relacja z Warszawą się podobała. Cieszę się, że mogliśmy Was zabrać w tę podróż, chociaż tak częściowo.
Tak.
No i co? W takim razie będziemy się zbierać do końca tego odcinka.
Tak, dziękuję Wam za obejrzenie go, za to, że zostaliście tutaj do końca. Zapraszam Was na naszego Instagrama i TikToka, nazwa wyświetli się na ekranie.
Zapraszamy na konto na Goodreads i lubimy czytać. Wszystkie linki dostaniecie w opisie tego odcinka.
Tak, zachęcam do subskrybowania naszego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie, będzie tam bardzo miło.
Zapraszamy również do zostawienia <laughs> komentarza. Dajcie znać, czy macie w planach, czy może czytaliście, no bo jednak książka już w Polsce parę lat hulała, ale było o niej za cicho. Mam nadzieję, że teraz to się zmieni. Naprawdę czytajcie, bo warto. Pod tym odcinkiem też warto zostawić łapkę.
Najlepiej w górę i widzimy się w kolejnym odcinku.
Cześć!
Cześć!